Kazimierz Marczewski, Gazeta i portal Bolec.Info. Witam Państwa w audycji na żywo, w online. Przepraszamy za to, że nieco opóźniliśmy nasz wywiad ze względów technicznych. Naszym gościem dzisiaj jest pan Michał Szwed, szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Bolesławcu i tradycyjnie powitanie. Siema.
Siema, witam serdecznie pana, witam państwa.
Panie Michale, jak sobie pan wyobraża zorganizowanie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Bolesławcu w czasie epidemii?
Niewątpliwie będzie to bardzo trudny finał logistycznie, a przede wszystkim jeśli chodzi o zabezpieczenie epidemiologiczne. Pracujemy w pocie czoła od samego początku, są różne informacje, które dobiegają od nas z informacji rządowych, z informacji sanepidu. Staramy się wybrać jak najlepsze rozwiązanie. Mamy trzy alternatywy organizacji tego finału. Na pewno finał zostanie zorganizowany z głową tak, żeby było na maksa bezpiecznie, jeśli chodzi o zabezpieczenie epidemiologiczne i tak, żeby nikomu się nic nie stało.
To ma być finał z głową. Proszę wytłumaczyć to hasło. Dlaczego z głową?
Tak, przede wszystkim w tym roku hasło jest laryngologia, otolaryngologia i diagnostyka głowy. To jest przede wszystkim temat finału i na to jest zbiórka pieniędzy. Na pewno myślę, że chodzi też o to, żeby to wszystko, co organizujemy, było bezpiecznie jak zwykle, jeśli chodzi o logistykę, zabezpieczenie ludzi, a przede wszystkim dodatkowo zabezpieczenie właśnie, jeśli chodzi o związane z pandemią.
Pierwszy etap tego finału jak gdyby się już rozpoczął. Są już wolontariusze z tego co wiem. Jak przebiegał nabór i jak to w ogóle wygląda w tej chwili? Ilu mamy wolontariuszy?
To jest czwarty finał, który organizuję ja z współpracownikami, więc mogę powiedzieć, jak to wyglądało wtedy i teraz. Znowu nas ludzie nie zawiedli, znowu dzieciaki, ludzie dorośli, wolontariusze chcą zbierać, chcą kwestować. Tak naprawdę już były pytania we wrześniu, czy będzie, jak będzie, jeśli będzie. Było dużo informacji, że ludzie bardzo chętnie chcą się włączyć.
No my ogłosiliśmy rejestrację wolontariuszy i w zasadzie w ciągu 2 tygodni mieliśmy komplet, jeśli chodzi o wolontariuszy, którzy będą kwestowali z puszką. Będzie to 120 osób, które na terenie miasta będą chodziły z taką puszeczką. Oprócz tego mamy około 50 wolontariuszy, takich naszych pomocników tutaj, jeśli chodzi o działania logistyczne związane ze sztabem i uruchomieniem całego finału.
Ja doskonale rozumiem, że będą wolontariusze schodzili z puszką, no ale obostrzenia są takie, że no, maseczki to jest pierwsza rzecz, natomiast druga rzecz to jest dystans. Jak ten dystans wtedy się da utrzymać, wpłacając te pieniądze do tej puszki?
Generalnie jeśli chodzi o sam wrzut do puszki, wiadomo, wolontariusze mają puszeczkę przy sobie, są zabezpieczeni w rękawiczki, w maseczkę, tak samo ludzie, którzy ewentualnie będą chcieli te pieniążki wrzucić. Pieniądze trafiają do puszki, więc no de facto nikt ich tutaj nie będzie dotykał, natomiast jeśli chodzi o zachowanie wszystkich obostrzeń, wszystkich zasad, no to tak jak GIS informuje oraz strony rządowe, wszystko odbędzie się zgodnie z regulaminem, z zasadami, tak jak to powinno wyglądać, także nie będziemy przekraczać, nie będziemy robić zbiorowiska, zgrupowania, będą to małe grupki, które się będą przemieszczały, nie będą bezpośrednio ze sobą te osoby chodziły, natomiast w danych rewirach będzie grupa do 5 osób, która będzie z tymi puszkami chodziła, nie bezpośrednio ze sobą.
Rozumiem, ale uruchomiliście też inne zbiórki, e-skarbonka. Proszę powiedzieć, co to jest ta e-skarbonka i na czym polega?
Tak, uruchomiliśmy e-skarbonkę, jest to taka skarbonka elektroniczna, już dzisiaj można wpłacać pieniążki, jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam u nas na stronie, jak również też na portalu Bolec.Info pojawiła się informacja o tej skarbonce, można zrobić po prostu przelew internetowy, określoną kwotę się wpłaca, są te wpłaty widoczne, także te pieniążki też zasilą konto WOŚP-u. Od 15 grudnia startują puszki stacjonarne, które będą rozmieszczone w różnych miejscach na terenie naszego miasta i powiatu w zasadzie. No, nie będzie ich tak dużo, tak jak w zeszłym roku, ze względu na to, że część instytucji, część sklepów, miejsc, w których te puszki były, są po prostu pozamykane przez sytuację epidemiologiczną. Natomiast w kilku miejscach te puszki będą stały, my będziemy informować, gdzie te puszeczki są. Jeśli ktoś będzie miał ochotę wrzucić parę złotych do puszki, to będzie nam bardzo miło.
Sama Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, więc czy będą koncerty, gdzie te koncerty się odbędą, jak to będzie zorganizowane?
My szykujemy się na 3 alternatywy. Pierwsza alternatywa, jeśli pozwoli nam sytuacja epidemiologiczna w kraju i instytucje zostaną uruchomione w reżimie sanitarnym, czyli 25% widowni, spróbujemy zorganizować taki koncert powiedzmy hybrydowo stacjonarnie, tak? Będzie to transmisja oczywiście do internetu na żywo, natomiast w pewnej części widownia będzie mogła wejść w zachowanie reżimu sanitarnego, czyli wszystko, co jest związane, rękawiczki, maseczki, dezynfekcja później miejsc i tego wszystkiego. To jest nasz pierwszy plan, który wydaje się troszeczkę takim bardziej marzeniem. Drugi plan, troszeczkę bardziej kosmiczny, mamy pomysł, żeby zorganizować sztab, który będzie jeździł po terenie i to będzie w sztabowozie, to będzie autobus, który będzie przygotowany, przystosowany do tego, żeby ten sztab mógł tam zagrać. Oczywiście wszystko jest w reżimie sanitarnym. No i trzecia opcja, która najprawdopodobniej okaże się, że to będzie ta opcja, jeśli się nic nie zmieni, jeśli chodzi o obostrzenia, będzie to całkowicie transmisja online.
Jasne. A licytacje?
Tu mamy, że tak powiem, tak samo do każdej wersji przygotowane inne opcje, jeśli chodzi o licytację. Jeżeli to będą dwie pierwsze wersje, to będą licytacje stacjonarne w wyznaczonych miejscach. Jeśli to będzie pierwsza wersja, to na scenie, druga w danych miejscach ten nasz autobus będzie się pojawiał i tam będą określone przedmioty licytowane. Natomiast jeżeli to będzie trzecia opcja, czyli online, będzie to licytacja online.
Proszę wytłumaczyć, jak to autobus, to znaczy w tej wersji jak to będziecie jeździć, pokazywać na przykład, jeżeli chodzi o licytację, przedmioty, które są licytowane, do autobusu przecież nikt nie będzie mógł wejść, prawda?
Zgadza się. Wszystkie informacje odnośnie tego, co będziemy licytować, będą się pojawiały w internecie wcześniej. Będzie wiadomo, w jakich godzinach, w jakich miejscach dane przedmioty zostaną wystawione. Podjeżdżamy, pokazujemy przedmiot, jeśli ludzie zechcą przyjść i przyjdą, oczywiście nie gromadząc się. Najnormalniej w świecie licytują, wrzucają pieniążki do puchy, wrzut do puchy i dostają wylicytowany przedmiot.
Panie Michale, efekty w tych wszystkich finałów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Bolesławcu są znane. Dość dużo czy specjalnych łóżek covidowych, czy innych urządzeń medycznych dostarczono do naszego szpitala. Czy mógłby pan powiedzieć, co dostarczono i kiedy?
W zeszłym roku przed finałem przyjechały dwa aparaty USG do naszego szpitala. Oczywiście tutaj jak COVID się zaczął, również WOŚP przysłał indywidualne pakiety dla medyków, czyli maseczki, sprzęt zabezpieczający i nasz szpital bolesławiecki również otrzymał taki sprzęt. I tak jak wiemy również tutaj z Państwa portalu, ostatnio dojechały do naszego szpitala łóżka covidowe, tak zwane covidowe, które mają tutaj wesprzeć działanie i szpitale, które walczą z COVID-em. No oczywiście miejmy nadzieję, że jak najszybciej pandemia się zakończy, wówczas ten sprzęt będzie służył też innym pacjentom. Oczywiście nasz szpital również posiada inny sprzęt, który przez te lata był gromadzony i szpital dostawał sprzęt na oddziały neonatologiczne czy położnicze. Także są to inkubatory i różne urządzenia i do badania słuchu, które w naszym szpitalu funkcjonują.
Jurek Owsiak pisze między innymi tak, albo mówi: potrzebujemy całej naszej filozofii, która zawsze i w każdej sytuacji szuka tych momentów, które wydobędą z nas najbardziej słoneczne pokłady siły, energii, wzajemnego bycia z sobą, wzajemnego szacunku, tolerancji i pogody ducha. Rozumiem, że te jego przesłanie będzie tu realizowane, Bolesław.
Spróbujemy je zrealizować w 100%. Mamy nadzieję, że się uda. Mamy bardzo trudny czas dla nas wszystkich i to zarówno i każdy prywatnie w domu to przeżywa i zawodowo ludzie przeżywają, ludzie tracą biznesy, oszczędności. No, można powiedzieć, że niektórym nawet świat się wali. Oczywiście ludzie też chorują, tak, chorują, no też umierają, więc ta cała sytuacja, no, można by powiedzieć, że ogólnoświatowa, no nie nastraja pozytywnie ludzi, natomiast no my postaramy się tutaj tym finałem raz, że wesprzeć całą akcję, żeby te pieniądze trafiły do fundacji, później zakupiony sprzęt, który wróci znowu do nas, do ludzi i będzie pomagał. Natomiast jest takie powiedzenie, że jestem wolontariuszem i zarażam ludzi uśmiechem. No i mam nadzieję, że to będzie uśmiech i chociaż na chwilę zapomnimy o tym wszystkim, co się stało, chociaż no, nie ukrywajmy, ekipa w maseczkach, rękawiczkach, no to jednak ta pandemia cały czas jest gdzieś tam obecna, także no, nie jesteśmy w stanie jej wygumkować. Tak?
Ja rozumiem, ale możecie zagrać głośniej, możecie być obecni gdzie tylko to jest możliwe i jak gdyby podnieść ducha wszystkim tym, którzy są zakażeni albo mogą być zakażeni.
Powiem tak, obserwuję od kilku tygodni, jak to wszystko się tutaj u nas odbywa, jeśli chodzi o wolontariuszy, pytania o to, co się dzieje, czy będziemy grać, czy będziemy robić. Bardzo dużo ludzi cieszy się, że orkiestra rusza również w Bolesławcu, że będziemy grać, że ten sztab powstał. Są generalnie dzieciaki, ludzie są z bardzo pozytywnym zapałem, jeśli chodzi o działanie, także myślę, że tutaj tą dobrocią serca podzielimy się z wszystkimi i zapałem do pracy. Mam nadzieję, że Bolesławianie nas wesprą w tej akcji i okażą wielkie serce, tak jak to było przez 3 ostatnie finały. Za każdym <laughs> razem było coraz więcej. Oczywiście w tym roku, no wiadomo jaka jest sytuacja, nie nastawiamy się tu na jakiekolwiek rekordy, no, ze względu na to, że no, dzieje się, co się dzieje w kraju i na pewno nie będzie tak wielu ludzi, czy na ulicach wrzucało do tych puszek, no jeżeli nie będzie sztabu i w sensie tej sceny finałowej, gdzie to wszystko się odbywa, to wiadomo, że te wpływy do tych puszek będą mniejsze.
No ale tak czy inaczej, to musicie przecież ustawić sobie jakieś cele. Jaki taki główny cel tej akcji waszej będzie wam przyświecał w tym roku? Znaczy w przyszłym roku oczywiście, w tym finale.
Znaczy nasz główny cel to jest przede wszystkim zagrać z uśmiechem i zrobić to wszystko tak, żeby było bezpiecznie i żeby ograć tą pandemię, tak to nazwijmy, żeby trochę tej normalności do nas wpłynęło, jednak żeby zebrać trochę tych pieniędzy, które wrócą w tym sprzęcie do różnych szpitali, w różne miejsca. No przede wszystkim chcemy też trochę normalności. Myślę, że wszyscy mają już dosyć siedzenia w komputerze czy tam w domu, bo są różne sytuacje.
No ludzie, no my jesteśmy ludźmi, istotami, które potrzebują się nawzajem, więc jednak ten kontakt jest potrzebny. Chociaż w jakiejś takiej namiastce spróbujemy to zrealizować.
Akurat finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbywa się w czasie ferii, więc jest szansa na to, żeby właśnie tych młodych ludzi odciągnąć od komputera, jeżeli nie będzie ten finał online, no i żeby mogli jakoś zaistnieć, że tak powiem, chociaż kolokwialnie.
No, fakt jest taki, rzeczywiście tak się zdarzyło w tym roku, że są to ferie. Z jednej strony to dobrze, z drugiej strony niekoniecznie, ponieważ ludzie siedzący w domu gdzieś tam będą chcieli wyjść, a my mamy tutaj obostrzenia, jeśli chodzi o gromadzenie się i tam zbiorowiska. Natomiast myślę, że ludzie podejdą do tego racjonalnie, tak? Mamy ludzi, którzy też odpowiadają za to, co się dzieje i też myślą o tym. Widać to na mieście, ludzie chodzą w maseczkach, zabezpieczają się, żeby nie zarazić się przypadkowo tym wirusem, więc myślę, że tutaj obostrzenia, które my przygotujemy, regulaminy, zasady, metody tej płatności, plus to, że ludzie też podchodzą do tego zdroworozsądkowo, tak żeby się nic nikomu nie wydarzyło, myślę, że też pozwolą nam uniknąć ewentualnych, że tak powiem, następstw nieszczęśliwych tej sytuacji. Aczkolwiek tak, są ferie, ludzie będą, myślę, że ludzie wyjdą nawet na spacer do miasta, tak, w otwartą przestrzeń, żeby się przespacerować, może akurat spotkają naszych wolontariuszy i wrzucą parę groszy do puchy.
Panie Michale, czy sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy się w Bolesławcu zmienił? Czy doszły nowe osoby, czy stare ubyły? Kto będzie prowadził całą tą orkiestrę? Jak to w ogóle będzie wyglądało?
Jeśli chodzi o sztab, generalnie nasz sztab to są, można powiedzieć, ludzie, którzy przez trzy poprzednie finały organizowały ten finał. Oczywiście jest część młodych ludzi, którzy no, wkroczyli w dorosłe życie, poszli na studia, więc też mają inne zajęcia, też nie są w stanie być tyle czasu tutaj i działać z nami. Oczywiście przed finałem te osoby gdzieś tutaj do nas spłyną, ale generalnie mogę powiedzieć, że mamy taki stały skład, który współpracuje z nami, który pracuje, który tworzy to wszystko. Oczywiście jesteśmy otwarci też na nowe osoby, jeżeli ktoś do nas przychodzi, chce działać, chce pomóc, jak najbardziej jesteśmy na tak i przyjmujemy takie osoby do grona, aczkolwiek no, ten finał jest dość specyficzny, ponieważ jesteśmy gdzieś tam poblokowani, jeśli chodzi o spotykanie się z ludźmi, więc część rzeczy jest realizowana online, część rzeczy wysyłamy po prostu do wolontariuszy, do ludzi i w ten sposób się to odbywa. Myślę, że gdyby sytuacja epidemiologiczna w kraju była inna, nie byłoby wirusa, na pewno tych ludzi byłoby więcej, tym bardziej, że w zeszłym roku w zasadzie to żeśmy pobili wszelkie możliwe rekordy marzeń, jeśli chodzi o kwotę i to też tak pozytywnie nakręca ludzi, że oni chcą działać, chcą wesprzeć, chcą wejść, chcą zrobić coś od tej strony, w której my to wszystko szykujemy. Natomiast jeśli chodzi o wolontariuszy, tych, którzy chodzą z puszkami, to mogę powiedzieć, że tak 70% to są dzieciaki, osoby dorosłe, które znamy z poprzednich finałów, natomiast te 30% to jest taki nowy narybek, który się zgłasza. Oczywiście mamy trochę takich spóźnialskich, którzy przespali termin rejestracji, niestety w tym roku nie mogliśmy już ich zarejestrować jako wolontariuszy kwestujących, natomiast na pewno oni nas wesprą tutaj, jeśli chodzi o to działanie wewnątrzsztabowe.
Musimy kończyć naszą rozmowę, bo czas naszego wywiadu się skończył. Panie Michale, co by Pan chciał powiedzieć wolontariuszom, mieszkańcom Bolesławca, jak Pan chce ich zachęcić do udziału w 29. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Bolesławcu?
Powiem tak, my zrobimy wszystko, żeby było bezpiecznie, żeby to wszystko, co się będzie działo, było zgodne z przepisami, panującym prawem, obostrzeniami. Na pewno chciałbym Państwa gorąco zaprosić, żeby w jakikolwiek sposób wziąć udział w tej akcji, czy to wpłata online, czy wrzucenie do puszki, czy udział w aukcji, czy w internecie, w aukcjach internetowych, czy w aukcji takiej, to my będziemy te przedmioty próbowali licytować. Oczywiście są różne sytuacje, nie każdego stać na to, żeby wrzucić do puchy, ale często też taką pomocą dla nas jest po prostu udostępnienie naszych informacji, które my wysyłamy do ludzi u siebie na profilu swoim i to też gdzieś tam do szerszej grupy ludzi dotrze. Na pewno chciałbym powiedzieć Państwu, że życzę sobie i Państwu, i przede wszystkim Państwu i wolontariuszom, żeby ten trudny okres jak najszybciej się skończył i żebyśmy wrócili do takiej normalności, gdzie będziemy mogli się spotykać i zorganizować taki finał, że mury się będą trzęsły tak pozytywnie od muzyki i od tej serdeczności i chęci pomocy.
Proszę Państwa, kończymy nasz wywiad. Naszym gościem był szef sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Michał Szwed, który zapewnia nas, że finał będzie z głową.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.